Cześć, witam Cię serdecznie na dzisiejszym nagraniu. Dzisiaj pokażę Ci, jak szybkim sposobem rozciągnąć mięśnie barków. Zaczynamy. Ustawiamy się w wygodnej pozycji, może to być siad klęczny, może być pozycja siedząca lub stojąca, to nie ma większego znaczenia. Unosimy rękę do przodu i skręcamy lekko do wewnątrz. Następnie drugą ręką ustawiamy przedramię powyżej łokcia i z tej pozycji przyciągamy maksymalnie do klatki piersiowej. Ważne w tym ćwiczeniu będzie ustawienie barku, czyli chodzi o to, aby bark nie unosił się zbytnio do góry, tylko żeby był jak najniżej położony, mniej więcej w ten sposób. Okay? Jeżeli dobrze wykonasz to ćwiczenie, powinnaś poczuć tutaj mniej więcej od barku do górnej części ramienia. Ok? Rozciąganie. I taką pozycję należy przytrzymać około 30 sekund. Może być dłużej, jeżeli czujesz, że Twoje barki są mocno napięte. Pamiętając też oczywiście o oddechu. Długim, swobodnym oddechu, nieszarpanym. Wychodząc z pozycji, robimy to delikatnie z wyczuciem i przechodzimy do drugiej ręki. I tak samo. Ręka do przodu, przyciągamy do siebie, bark jest nisko położony i przytrzymujemy pozycję. Ok. Wychodzimy z pozycji i na tym kończymy dzisiejsze rozciąganie. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Cześć!